Cześć, witam Was ponownie. E, otrzymałem już wyniki testów I C P, w których wyszło, że mam przesolony baniak. Co mnie mocno zdziwiło, bo e, cały czas starałem się mierzyć to zasolenie i po ponownej kalibracji refraktometrem wyniki były takie same, więc to chyba nie jest przesolenie, ale mam za dużo pierwiastków, za dużo jest magnezu, za dużo wapnia. No i też niestety mam metale ciężkie, mam dużo miedzi i cynku. Nie mam pojęcia skąd. Zacząłem przyglądać się akcesoriom, z których korzystam. Jedna penseta była troszkę zardzewiała, czego wcześniej nie zauważyłem. Może to miało jakiś wpływ na to. Jedne nożyczki też były troszkę zardzewiałe. Myślałem, że to brud. Nie zwróciłem na to wcześniej uwagi. W środku nie mam pojęcia, czy coś może oddawać te pierwiastki. Tak czy siak włożyłem absorber Seachema na metale ciężkie, które ma wyciągnąć właśnie miedź i inne tam złe rzeczy. Przez ten czas, co się nie widzieliśmy, niestety wyskoczyły mi dwie ryby. Nie ma już babeczki, nie ma już tego też, tego ślizga. On się chyba Escenius Bicolor nazywał, czy jakoś tak. Troszkę na moje własne życzenie, bo nie mam pokrywy i raczej nie zamontuję, bo nie mam tutaj za bardzo pomysłu na to, za dużo kabli wystaje. Nie wiem, jakbym miał to zrobić. Kiedyś, jak ktoś śledzi kanał, to widział, że miałem taką, taki, e, taką zasłonę, moskitierę od wózka, ale jak tak sobie pomyślałem, to ona i tak by ta ryba wpadła w tą moskitierę jak w siatkę i, i nic by z tego nie było, więc niestety dwie ryby wyskoczyły, jedna wskoczyła, bardzo ładna, bardzo dobrze wyglądająca rybka. E, kurczę, nie pamiętam, na P się nazywa, pas, pasmanter, pas, jakoś tak. W opisie napiszę, nie pamiętam tych nazw jeszcze, przepraszam, mylę się, może za parę lat będę śmigał tutaj łaciną bez żadnego zająknięcia, ale jeszcze to jest dla mnie problem. E, wiecie też, że lałem chemię. Nie wiem, czy, czy przez tą chemię te rybki stwierdziły, że ewakuują się ze zbiornika, ale no nie wydaje mi się, żaden koralowiec nie padł, mm, więc no nie wiem, koralowce by nie padły, ryby by padły. Myślę, że prędzej tutaj y, te metale ciężkie swoje zrobiły i może to był powód, bo też niestety krewetka czyszcząca i krewetka na aiptazję pożegnała się.
Krewetki czyszczącej nie znalazłem w ogóle. Została pochłonięta przez baniak, kupiłem drugą, a krewetka na iptazję albo ją po prostu zagłodziłem. Z drugiej strony wydawało mi się, że ona też te resztki wyjada. No nie mam pojęcia, co się stało. Tak czy siak dwie ryby wyskoczyły. Była jeszcze ta rybka taka, taka niebieska, taka bardziej srebrna. Ona została zjedzona przez coś. Nie wiem, może ta krewetka ją zjadła, a potem fiknęła, nie mam pojęcia, ale znalazłem jej resztki pod skałą, wyłowiłem i, i tyle. Więc na tą chwilę są dwie rybki, dwa błazenki plus ta niebieska, czyli trzy ryby, jedna krewetka czyszcząca, dwa kraby i trochę ślimaków. I na tą chwilę nic już z tym nie robię, tak to zostaje. Jak widzicie, piasek jest czysty, cyrkulacja została poprawiona, nie wymieniłem jeszcze tego drugiego cyrkulatora, bo go nigdzie nie ma w kraju, czekam na dostawę. No i na tą chwilę podmiankami staram się obniżyć ten poziom magnezu, poziom wapnia. Co tydzień robię podmiany, wcześniej robiłem co dwa tygodnie. Zasolenie sprawdzam, kalibruję refraktometr za każdym razem, żeby już nie było żadnego problemu. No i mam nadzieję, że te kilka zabiegów tutaj pomoże. Ukwiał cały czas niestety się nie pompuje, korale nie są jeszcze w takiej kondycji, jak, jak być powinny, ale baniaczek oko cieszy. Z testów I C P wyszło też, że mam niedobory jodu, więc suplementuję ten jod. Niektórzy mówią, że niepotrzebnie się te testy robi, ale ja uważam, że lepiej wiedzieć i, i zareagować w odpowiedni sposób, niż nie wiedzieć i popełniać błędy. Na tą chwilę to tyle. Materiały teraz będę zamieszczał rzadziej, raczej raz na miesiąc, może nawet jeszcze rzadziej, żeby was nie zanudzać, bo cały czas to jest ten sam baniak, w kółko o tym samym, ile można mówić, a chciałbym, żeby osoby, które obserwują kanał, też widziały te przyrosty i, i, i poczynania tego zbiornika, jak to się kręci. Na razie nie myślę o żadnych przesiadkach, bo cały czas sprawia mi to satysfakcję, cały czas uczę się na swoich własnych błędach i mam nadzieję, że będzie tylko coraz lepiej. Oprócz tego jeszcze przepaliły mi się tuby Aquaela, które tutaj dołożyłem do tych T pięć, bo zrobiłem sobie hybrydę, o tym też już Wam mówiłem. Jak mi się przepaliły, to wymieniłem je na nowsze moduły, więc teraz tak to wygląda. Świeci całkiem nieźle. Odezwę się za jakiś miesiąc, dwa. Jak się nic nie będzie działo ciekawego, to dopiero na roczek zrobię jakiś materiał, a tymczasem dzięki, że jesteście. Trzymajcie się. Cześć.